Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony kanał Kury i Kaczki Ozdobne. Chodzi na razie tylko kury. No i taki odcinek luźny z jedzenia, bo na razie nie ma co nagrywać. Oczywiście jak macie jakieś pomysły na serię, bardzo chciałbym rozpocząć jakąś serię, która będzie się powtarzała na przykład co tydzień lub co dwa tygodnie. Eee, no i co? Dzisiaj tylko kurkom damy jedzenie. Tamte się standardowo trochę boją. Wszystkie kury są. Sorki za to, że nie było odcinku przez dwa tygodnie, ale ja mogę nagrywać tylko w weekendy, a w tamten weekend nie mogłem wrócić do domu, ponieważ miałem e, dwa mecze w, po prostu w, w piątek i w niedzielę i mi się nie opłacało wracać. No dlatego też nie wracałem. Wysypiemy tu kurom. Wysypiemy na różne strony i trochę odejdziemy, żeby tamte kury też podeszły. Wszystkie kury są, żadnej się nic nie stało. Eee, bardzo mi się podoba, jak kury, szczególnie e, niebieskie, rosną. E, koguciki też ładnie rosną. E, jedna czarna ładnie rośnie. Dwie czarne i e, ta łuskowana tak trochę średnio rosną. Ale myślę, że się wyrobią spokojnie. Wieje wiatr u nas, u mnie duży. Nie wiem jak u was. Wejdę sobie teraz do kurnika, bo nie widzę tutaj koguta. I chyba jednej kurki właśnie tej łuskowanej, albo jeszcze czar... O, właśnie wybiegła łuskowana. A w kurniku jest kogutek. Kogutek bardzo mi się podoba. I wydaje mi się, że bardzo wyrósł. Tutaj jest kurka. Właśnie tam, co mówiłem, że trochę nie rośnie. A i kogutek. Yy... Trochę kichają. Dzisiaj jestem w trakcie sprzątania właśnie. Właśnie nie wiem dlaczego, ale mam taki głupi nawyk, że zawsze nagrywam w trakcie sprzątania. Ale jak robię sobie przerwę trochę, to nagrywam. Kurki trochę kichają, ale e, byłem właśnie, z, wziąłem jedną kurkę i tego koguta do weterynarza i powiedział, że to na pewno nic groźnego. E, i tam przepisał jakieś leki. Dzisiaj będzie pierwsza porcja. No i co? To chyba wszystko. Kogutek już biegnie. To chyba wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć.